Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy Pro i witam Cię w kolejnym odcinku naszego wideo. Tym razem nie wiadomo czego, bo nie jest to ani tygodniówka, ani wideo poradnik, ani e, jakaś zapowiedź dostawy i tak dalej. Natomiast jest to nagranie wideo, które miało się pojawić mniej więcej w tym roku, tylko miało mieć trochę inną treść, inny wydźwięk. Eee, znaczy treść tą samą, ale troszeczkę inaczej przedstawioną. Natomiast e, treścią dzisiejszego krótkiego wydania będzie to, co mam tutaj na sobie na piersi, napisane Kaszebe Runda. To jest e, zapewne znana większości z Was e, impreza na Kaszubach, e, runda po Kaszubach, Kaszebe Runda, e, która odbywa się przeważnie w czerwcu, gdzieś tam w czerwcu na Kaszubach i polega, i jest bardzo dobrym odzwierciedleniem naszego podejścia do kolarstwa, czyli są to, jest to taki wyścig, ale oparty w dużej mierze o kolarstwo romantyczne, o smakowanie lokalnych specjałów kulinarnych, o delektowanie się widokami, przeżywanie tego, co kolarstwo amatorskie ma do zaoferowania najlepszego. Dlatego my mieliśmy tutaj jako Stylowa mocne plany, żeby w tej imprezie wystartować. Rok temu byliśmy na Gran Fondo w Gdyni, tym razem chcieliśmy spróbować tego drugiego tak jakby końca tęczy. Wydawać by się mogło, że bliższego nam. I tak zapewne by było, gdyby nie wiadome tam na początku zawiro-, zawirowania i zawirusowania e, zaistniałe na początku roku i trwające właściwie do teraz, powodujące to, że imprezy masowe są odwołane. Kaszebe Runda też to właściwe wydanie zostało odwołane. Natomiast jest tak jakby event zastępczy, który odbywa się w najbliższy weekend i na który zapisać się możecie do jutra, do końca dnia. Jest to Kaszebe, Kaszebe Norde, czyli impreza, czyli takie zawody, które można przejechać w pojedynkę, korzystając z dobrodziejstw bufetów lokalnych, czyli tego, co daje właśnie Kaszebe Runda. Tylko no, trzeba będzie to zrobić solo, niestety nie będzie to do zrobienia w grupie, natomiast jest to tak, tak, by, tak jakby impreza zastępcza, zorganizowana tak trochę na szybko w związku z otwarciem, rozluźnieniem tych wszystkich obostrzeń, które były. Natomiast my mieliśmy być partnerem tej głównej imprezy. Zostajemy niestety w domu w Warszawie. No już na ten, na ten event solo nie będziemy jechać, mamy tutaj dużo pracy na miejscu. Natomiast naszym udziałem, poza naszym udziałem tam na miejscu i nakręceniem filmów i cieszeniem się ogólnie tym całym e, pozytywnym rozgardiaszem, było rozpromowanie trochę tej imprezy. Dostaliśmy wcześniej koszulki w lutym. Kaszebe Runda w różnych krojach, dla różnej płci, e, dla mężczyzn, dla facetów, e, dla, dla mężczyzn, dla facetów, dla kobiet i dla dziewczyn. O, dla czterech płci, czyli tak naprawdę dwóch, dwóch. Męskie i damskie. Koszulki e, Kaszebe Runda, Kaszebe Runda Kociewie Kołem, bo to jest ta sama organizacja, robi jeszcze Kociewie Kołem. To już nie będę się zagłębiał w to, bo nie chcę tutaj głupot opowiadać, bo Powiem coś, e, czego nie, co nie będzie prawdą. Natomiast e, u nas możecie sobie te koszulki nabyć. Klienci stacjonarni widzą je u nas od dłuższego czasu już, natomiast teraz oficjalnie komunikujemy, że jeżeli szukacie koszulki e, patriotycznej, bo wspieracie tak jakby lokalną imprezę i rozpromowywujecie ją lokalnie w dobrej cenie od stu pięćdziesięciu do dwustu bodajże piętnastu złotych w zależności od materiału kroju. Ja, ja mam na sobie krój dopasowany, są też kroje takie luźniejsze, e, z bardzo fajnymi grafikami. Zaraz to ja ją mam, na, tu jest na przykład o taka grafika na plecach I Love Cycling, to jest Międzynarodowy Dzień Roweru, na przykład dzisiaj jest, chyba o tym nie powiedziałem, a miałem od tego zacząć. E, tak też właśnie świętujemy ten Międzynarodowy Dzień Roweru, także pewna pula koszulek e, jest u nas do dostania w internecie, ale najlepiej robić to stacjonarnie, żeby je zmierzyć. E, no i całe tam dochody, przychody z, tych, z tej, z tej sprzedaży pomogą organizatorowi trochę odkuć się po tegorocznej stracie i zorganizować z pełną pompą wydanie tej imprezy tak jak trzeba w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, no i tyle, zachęcamy do zakupów tych wszystkich kolorowych koszulek, przede wszystkim e, tych w kolorach fluo, bo e, teraz wypłynęła niestety znowu e, trochę przykra sprawa z, kolarz-, z kolarzami. Trzymamy kciuki za dziewczyny z wiadomego wydarzenia, żeby im się tam jak najlepiej udało z tego wykaraskać. Bądźmy widoczni, e, bądźmy widoczni, nośmy odważne kolory, kombinacje jaskrawe, bo to jednak no, ten rok pokazuje niestety, że dalej, dalej jest problem z naszym współistnieniem na drogach z kierowcami i tak jakby no ważne jest, żeby się na tym szarym często tle polskim wy-, wyróżniać, między innymi takimi kolorami. Także Kaszebe Runda u nas w tym roku niestety symbolicznie, w przyszłym roku praktycznie też. Kupujcie u nas te koszulki Kaszebe Runda, a tym samym przyczynicie się do zorganizowania tej wspaniałej imprezy w przyszłym roku. Przemycę tu jeszcze odpowiedź na wciąż pojawiające się pytanie. Czapeczki Bello jutro, mam nadzieję, czapeczki Cinelli też i dużo Psychology. Jeszcze chwila cierpliwości. Do zobaczenia.